Witam ponownie wszystkich zainteresowanych na kanale Oryginalne Perfumy, przesyłki z perfumerii. Dzisiaj przesyłka z Douglasa niemieckiego. Przesyłka nie była otwierana. Otwórzmy sobie paczkę. Ok. Przesyłka pusta. Najpierw może próbki. Kod. Tutaj można sobie, kto jest w Niemczech, może sobie wykorzystać w Douglasie. piętnaście procent zniżki do nieprzecenionych perfum. Ok. Tutaj też coś, jakaś reklama. Próbki były do wyboru. O tak, jakaś się ostrość. Nie bardzo. Numer trzy tysiące jeden. I druga próbka. Woda toaletowa. Dior Homme też woda toaletowa.
Numer trzy D zero jeden albo trzy tysiące jeden również. I właściwy produkt to jest uzupełnienie sto pięćdziesiąt mililitrów Flor, moja droga Flor. Tutaj jest wypukłe, tłoczone do zewnątrz. Myślę, że to widać. Tu też jest tłoczenie do zewnątrz i tutaj do wewnątrz jest złotym kolorem woda perfumowana. I Giorgio Armani jest też taki dłuższy, chyba jest napis. Musiałem na chwilę przerwać, bo ktoś zapukał. I tutaj tłoczenie do wewnątrz jest sto pięćdziesiąt mililitrów. Też myślę, że to tutaj widać. Tutaj jest napis, a tak jakimś lakierem przemalowane, takie podniecione trochę. Z lewej strony nie ma nic. To może być podrabiane, mogą być podróbki, bo to duże pojemności są, dlatego warto zwracać uwagę na tłoczenia. Na z prawej strony jest kod Q R, instrukcja, jak małe butelki można napełniać. Zawsze jest korzystniej kupowanie uzupełnień. sto pięćdziesiąt mililitrów. Też tutaj podkreślenia, warto zwracać uwagę na jakie rozmieszczenie, jaka wielkość czcionki jest.
Tutaj z lewej strony jest klejenie. To też jest ważne takie. Widać tutaj. Od góry jest tylko w taki sposób kółkiem zaklejone. To też jest tłoczone, o, widać w tej chwili. O. Logo. Od spodu, od spodu nie ma zaklejenia tutaj. Nie ma, jest otwierane. Numer dwadzieścia dwa W dwadzieścia dwa D N. Tutaj, jak mówię, tu jest wszystko na druk. Nic nie jest tłoczone. Ok, jeszcze wszystko, co przyszło. Dziękuję za uwagę, dziękuję za subskrypcję, za polubienia, za komentarze. Do następnego razu, do następnej środy.